Trak.
O, no i zaraz zadzwonię. To mi się podoba. To akurat było miłe, Mati, dzięki. Czekajcie. Czekaj. Mam dzwonek, jakiś numer zainstytucji prywatnej, że i masz na to dowody.
Artysta Showman. pięć złotych. Mahonek zadzwoń na jakiś numer.
Tak, słucham.
Yy, yy, dobry wieczór, dzwonię w sprawie gry komputerowej FIFA, FIFA dziewiętnaście.
Dobry wieczór. A to chyba pan pomylił, jeżeli chodzi o komputerowe. P C-ta to musi pan szukać w ogłoszeniach na P C-ta.
Aha, bo to, znaczy nie, wchodzi ogólnie, to jest na P S trzy, tak?
Powiedział pan gry komputerowe, no to komputer no musi pan szukać.
No bo to jest gra komputerowa, tylko że na... Bo to jest gra komputerowa, tylko że na PlayStation trzy. Ale...
Mieli pan pojęcia. Gra komputerowa to jest gra na P C-ta i na komputer.
Aha.
No, to jest co innego. Tu ma pan gry na konsolę P S trzy.
No ale... No ale to jest gra na jakby na konsolę P S trzy, tylko że... Na komputerowa, tylko na konsolę P S trzy o to chodzi, tak? O, mniej więcej.
Komputer to komputer, P S trzy to P S trzy. Niech pan nie myli pojęć.
E, proszę pana.
Dobrze?
E, e, dobrze, ale jestem zainteresowany.
No. Ja pana tylko uświadamiam. P C to P C, a P S trzy to P S trzy. Nie ma co mylić.
Dobrze, a przepraszam, a ile pan ma lat?
No. I dużo więcej niż pan. Proszę mi uwierzyć.
Tak? Bo słyszę po głosie, że pan tutaj mocno, mocno, mocno mnie upomina, a słyszę po, go, po głosie, że pan jest niezły bomer i nawet pan nie wie, co to znaczy.
Zdziwiłby się. Pan chyba nie wie. Komputer to komputer. Konsola P S trzy to konsola P S trzy. Mam dużo więcej lat niż pan. Proszę mi uwierzyć. Naprawdę.
Proszę pana, yy, jestem z...
Ja się wychowałem na Atari, wie pan?
Proszę pana, niech pan mi takich hitów nie wciska, bo nawet jak ja powiem panu taką jedną formułkę, wie pan, co to jest Pegasus? Ja na Pegasusie w Mario Bros.
No słucham.
Grałem.
Ojejku, Pegasus, wie pan co?
No. Pan nawet pewnie nie, nie wie, co to jest Pegasus, a pan będzie mi upominał, co to znaczy komputerowa gra.
Pegasus to był po Spectrum Z X. Powiem panu tak, o, gdyby pan chciał wiedzieć.
Tak?
Tak, po Spectrum Z X.
A co... A, kop- a wpisywał pan ko- kody w G T A Vice City, żeby dziewczyna loda, robi- loda robiła, jak się podjeżdża?
Kody, be-, wie pan co?
No widzi pan.
Kody będzie pan mi tutaj, no widzi pan.
No by widzi pan, bo pan...
Jak ja się Basica uczyłem, to pan chodził na stojąco pod dywan.
Bo, bo pan chciał, bo pan jakby chciał zabłysnąć, a ja od razu pana sprowadziłem na ziemię. Była kiedyś taka gra, nie wiem, czy pan wie, G T A Vice City, wpisywał się kod i normalnie dziwka robiła loda, jak się podjeżdżało pod latarnię.
Ale Vice City, gdzie pan, o czym pan mówi? Na innych grach, to to już było, wie pan co to już było. Jak ktoś miał Vice City, to już.
No. Proszę pana, ja, ja, ja miałem kiedyś, pierwsza moja konsola to była PlayStation jeden, tak zwany P S X, i tam moja pierwsza gra to była G T A London.
Niech pan nie porównuje pierwszych gier.
To było tak, tak zwane G T A praktycznie jeden i tam była, była, kam-, była kamera z góry, a pan nawet nie wie, co to jest.
Mhm, mhm, mhm. No ja panu wymieniłem gry, konsole, które były przed jeszcze tym. Co pan teraz wymienił, PlayStation jeden.
Jakie pan, jakie pan gry wymienił? Kangury K O? Przecież ja yy, znam to z podstawówki.
Konsolę wymieniłem panu,
Ale proszę pana, po co ta sama, po co ta cała gadka i ta cała otoczka, tak?
które już były wcześniej, no.
Chcę kupić grę.
Ale to pan przecież zaczął, nie ja. Ja pan, zadzwoniłem do pana, czy pan do mnie?
Chcę kup-, chcę, chcę kupić grę, pan myślał, że trafił pan na głupszego, a jednak okazało się, że jestem mądrzejszym i jakby więcej przeżyłem z grami, tak?
Niech tak się panu wydaje.
No.
Komputer to komputer, konsola P S trzy to konsola P S trzy.
Dobra, zacznijmy od nowa, bo to zaraz jeszcze się pokłócimy.
Jeszcze raz panu powtórzę.
Dzwonię w sprawie gry komputerowej FIFA dziewiętnaście.
Słucham pana. Jeszcze raz panu powtórzę. U mnie gier na P C-tach komputerowych nie ma. U mnie na konsolę P S trzy. Jeśli pan pyta o grę na konsolę P S trzy, to dobrze pan trafi.
To, ale pro, czy, czy pan rozumie? To jest gra komputerowa FIFA dziewiętnaście na P S trzy. Nie, czy to ciężko...
Ja panu wytłumaczyłem ze swojej strony, jeżeli panu to ciężko zrozumieć.
To jest, to jest FIFA dziewiętnaście P S trzy na komputer.
Mhm.
I tyle. Znaczy na konsolę, tylko że gra komputerowa.
Mhm. Widzi pan, jak przed chwilą pan coś powiedział. Ja się już pogubił po prostu w tym, co pan mówi.
Dobra.
Przed chwilą pan powiedział, gra na komputer, no.
Biorę to, kurwa.
Przecież to pan mówi, nie ja.
Biorę to za nawet osiemdziesiąt złotych, sprzedaj to pan i tyle. Do kolekcji mam wszystkie FIFA oprócz tej, kupuję i tyle. Po co pan tak tyle się nagada, nic z tego nie wynika.
Bo wie pan co, ja mam mnóstwo klientów. Dlatego, widzi pan, to jest taka różnica. A ja mam mnóstwo rozmów telefonicznych, pisanych, informacji, gdzie czasami muszę się zastanawiać, co ta strona miała na myśli. Konsola, jeszcze raz powtórzę, P S trzy.
Bo po prostu, yy, przepraszam, że tak... Prze,
Gra FIFA dziewiętnaście. Mhm, słucham pana.
prze, przepraszam, że tak zapytam. Yy, ma pan yy, żonę albo kobietę?
Nie, jestem kawalerem, a to słucham pana.
No właśnie, powiem pan, yy, mam coś do powiedzenia.
Ma pan propozycję?
Yy, to od razu słychać po dwóch zdaniach było słychać, że pan nie ma kobiety, bo pana, yy, pan się ku...
A, bo pan z autopsji mówi.
Nie, dlatego, że pan się kłóci, że gra komputerowa nie jest na, nie, ani na P S trzy, i tak dalej.
Z autopsji, tak?
Od razu pana wyczułem, że pan kobiety nie ma.
No jak widzi pan, jaki pan jest spostrzegawczy.
No, no, aha, no niestety, widzę.
Brawo. <laughs> No nie no, to ja panu komplement rzucam, że pan jest spostrzegawczy, a
No pój- pójdę dalej tym tropem. No nie, pój- pójdę dalej tym tropem.
nie pan mi zadowolony, no.
Yy, pójdę dalej tym tropem. Yy, jest pan ge- jest pan gejem?
Nie, dobrze, nie ma sensu. Po pierwsze,
Jest pan gejem?
idealnie pan trafił.
No, widzi pan.
Bardzo mi się chłopcy podobają, wie pan.
Tak? Zrobiłby pan loda yy, mężczyźnie?
No nie wiem, nie wiem, wie pan. To już pan musi chyba wiedzieć, bo jak pan mówi o czymś takim, to musiał pan mieć z tym styczność.
Hmm. No widzi pan. Bo pan, normalny, uczciwy sprzedawca powiedział, uczciwy sprzedawca by powiedział, dobra, mam tą grę, sprzedam za osiemdziesiąt złotych, nie ma tematu.
Jeszcze nie doszedłem do tego.
A pan mi gada i poucza mnie jakie gry, kiedy i tak dalej. Ja jestem bardziej doświadczony. Ja na Commodore grałem jeszcze kiedyś w ten, w Mario Bros. I w Contrę. Yy, jeszcze kaszki zabijałem na Pegasusie.
Na Commodore to był Dune. Dune, pan, jakby pan Commodora jeszcze sześćdziesiąt cztery, to Dune był.
Nie zna się pan na komputerach, nie zna się pan na sprzęcie, słychać po głosie.
Duna się grało, a nie w takie.
Na Macintoshu pan nie pracował w gimnazjum, a pan będzie pierdoczył.
Mhm.
<laughs>
No.
Dobrze, rozbawił mnie pan na wieczór, akurat dlatego przyciągałem rozmowę, bo było miło porozmawiać. Życzę miłego wieczoru. Na przyszłość, jak się wykonuje telefony, to najlepiej w takich godzinach, w których normalnie się funkcjonuje.
Tak? Dobra.
dwudziesta pierwsza to już chyba taka późna godzina, co?
Tak, to ostatni, to ostatni raz panu, to o, skoro osta, ostatni raz powiem, ostatni raz powiem, skoro pan jest taki informatyk, o nie, ty chuju, dzwonię do ciebie, czekaj.
Życzę dobrej nocy, miłego wieczoru, dobranoc, na razie.
Muszę tutaj jeszcze skontynuować go. A w ogóle to, widzowie, ja go nawet nie wkurwiłem, on już on na starcie był chamem, już mnie wkurwił. Nie jumał kółek z myszki na informatyce? Tak, ja miałem te kółeczka takie na informatyce, aż je się zjeść chciało. Je się czyściło, później szorowało. Ale ja go nawet nie wkurwiałem. A donaty, poczekaj, są chyba włączone. Poczekaj.
Dimitri. pięć złotych.
Ale to był łachmyta ham.
Adrian Lucci Agent.
A dzięki Dimitri za pięć złotych. Łachmyta już chyba nie odbierze. Kurde, szkoda. Ale łachmyta, dzwonię po FIFA, Play, FIFA dziewiętnaście. Kurwa, jaki łachmyta, ty. Gnoju chłopa.
Rozumiemy się bez słów, skarbie, kocham cię.
Rumun, L P U, ja, przestańcie, już się zaczynają wyzywać. Ja.